Siema, z tej strony Pan Baked, a w tym odcinku spróbuję wam powiedzieć, ile jest warte konto Anomaliego. Anomaly to znany youtuber z C S G O i domyślam się, że już to wiesz, jeżeli kliknąłeś w ten odcinek. Zanim zacznę odcinek, to jeszcze wam powiem kilka rzeczy. W tle będzie leciał gameplay z C S G O, z kilku moich killi, nie będą one takie dobre, ale na tym się nie skupiajmy. Będę oceniał tylko jego, y, Anomaliego główne konto, bo wiem, że ma kilka nowych kont, takich pobocznych, z których nagrywa odcinki. Jeszcze trzecia rzecz, zostawcie proszę lajka i suba pod tym odcinkiem. Dziękuję i zapraszam do oglądania. A więc jest bardzo dużo rzeczy, które bym musiał wyceniać i oglądać, więc obejrzałem sobie jeszcze dodatkowo kilka odcinków, na przykład odcinek Anomaliego, na którym sam to oceniał, i jeszcze takiego polskiego youtubera, którego możecie kojarzyć, Kapi. Zacznijmy więc od rękawiczek, których Anomaly ma naprawdę bardzo dużo, więc się skupię tylko na tych rękawiczkach najważniejszych i najwięcej wartych. Jednymi z nich są rękawice sportowe Vice, które są warte czterdzieści pięć tysięcy złotych i są o naprawdę bardzo niskim floacie, z tego co widziałem. Następne to rękawice sportowe Puszka Pandory, które są warte osiemnaście tysięcy złotych. Potem mamy rękawiczki samochodowe Irbis Śnieżny jakości prosto z fabryki, które są gdzieś czterdzieści tysięcy złotych, może więcej, może mniej warte, tego dokładnie nie wiadomo. I tutaj ciekawostka, bo są to jedne z najlepszych rękawiczek w całym C S G O, bo są aż na czwartym miejscu, przynajmniej z tej wersji Irbis Śnieżny, więc Anomaly ma naprawdę szczęście. Mamy jeszcze rękawice specjalistyczne Szkarłatny Kimono o lekkim zużyciu i są one warte gdzieś z piętnaście tysięcy złotych. Razem daje nam to gdzieś sto dwadzieścia tysięcy złotych, pomimo że to nie są wszystkie rękawiczki, które Anomaly ma, a jest to już i tak bardzo dużo. Następne to są noże, których Anomaly ma ponad sto dwie sztuki, teraz może i nawet więcej, ale jest ich pomimo to bardzo dużo. Jednymi z nich jest Karambit Doppler o wartości pięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, który jest w wersji StatTraku fabrycznie nowy, więc naprawdę bardzo dobry. Jeszcze są dwa emeraldy, którymi są Bagnet M dziewięć Gamma Doppler, który jest wal-, warty czterdzieści tysięcy złotych i jest prosto z fabryki, oraz nóż Bowie Gamma Doppler prosto z fabryki również i około dziesięć tysięcy złotych warty. Nóż Bowie będzie po prawej stronie, a Bagnet M dziewięć po lewej. Potem nadchodzi Karambit Doppler Ruby za trzydzieści osiem tysięcy złotych oraz Bagnet M dziewięć Doppler Ruby za pięćdziesiąt tysięcy złotych. To są obydwa Ruby, przedtem były Emerald, a teraz nadchodzi Sapphire. Jednym z nich jest Szpon Doppler Sapphire prosto z fabryki, który jest warty trzydzieści pięć tysięcy złotych. Potem jest Bagnet M dziewięć Doppler Sapphire, który jest warty siedemdziesiąt tysięcy złotych i jest również prosto z fabryki. A na koniec nadchodzą dwa bagnety Doppler, które są razem warte plus sześćdziesiąt tysięcy złotych, czyli więcej. Również Sapphire.
I tutaj dochodzimy do końca listy noży, bo jest to nóż szkieletowy, szkarłatna sieć, StatTrak oraz prosto z fabryki i są ich tylko trzy sztuki na świecie. To jest ciekawostka właśnie, bo jest on bardzo dużo warty z tego powodu, że jest ich mało, bo ma wartość o cenie z sześćdziesiąt tysięcy złotych, przynajmniej według Anomaliego. Razem jego wszystkie noże są warte czterysta tysięcy złotych, a z rękawiczkami są warte pięć, pięćset tysięcy złotych, a nawet pięćset trzydzieści osiem tysięcy złotych. A są to tylko najważniejsze, więc pomyślcie, ile muszą jeszcze te takie, których nie wymieniłem, być warte. To teraz, skoro mieliśmy już rękawiczki i noże, przejdźmy do broni, których Anomaly ma tak samo dużo jak reszty i które są jeszcze więcej warte niż wszystko razem, które to teraz wymieniłem. A więc zacznijmy do A W, od A W P Dragon Lore, która jest bardzo rzadka, bo ma na niej Anomaly dużo naklejek i jest warta aż dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych. Potem Anomaly ma jeszcze trzy inne A W P Dragon Lore, dwie są prosto z fabryki, a jedna po testach bojowych. A razem są warte sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jeszcze do tego mamy A K czterdzieści siedem Złota Arabeska o wartości dziesięć tysięcy złotych, który jest prosto z fabryki. I teraz dwa A K czterdzieści siedem Ognisty Wąż, a drugi to Dziki Lotos. Ognisty Wąż jest o wartości trzynaście i pół tysiąca złotych, a Dziki Lotos o wartości dwanaście tysięcy złotych. Do kolekcji Anomaliego należą jeszcze dwa M cztery A cztery Howl o wartości pięćdziesiąt cztery tysiące złotych. I tutaj dochodzimy już do końca odcinka, bo jest to M cztery A jeden S. Witamy w dżungli o wartości osiemnaście tysięcy złotych. Razem jego wszystkie bronie są warte pół tysiąca złotych, ale wszystko razem, czyli rękawiczki, bronie i noże, są warte t-, milion złotych. Ale nie zapominajcie o tym, że pewnie jeszcze więcej są warte, jeżeli się doda te bronie, których w tym odcinku nie wymieniłem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Pisz w komentarzu, czy taki odcinek Ci się podobał, czy wolałbyś jakieś ciekawostki, czy więcej openingów z Keydropa, czy w ogóle co innego. Czekam na Was i widzimy się za tydzień. Żegnam się, pa!